Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dzisiaj e, piwo, które już było, ale to jest jednak inne piwo. E, była, byłem na premierze tego piwa, e, stąd e, ten t-shirt. E, to był kwiecień dwa tysiące piętnastego roku, a więc można powiedzieć, że prawie dwa lata temu. E, I e, ja pamiętam, że wtedy, i tutaj mamy dopisek Volume dwa, czyli wersja druga. Pamiętam, że wtedy byłem trochę zdziwiony, bo to piwo miała być kooperacja, znaczy to jest kooperacja AleBrowaru i Birbanta, a jakieś pół roku wcześniej AleBrowar robił kooperację z Nogne Y i też właśnie wtedy się zaczęła w ogóle ta seria z malowanymi butelkami, z, z tym, że to są podwodne stwory i tak dalej, i tak dalej. Tam powstało piwo Deep Love. I Deep Love to był Belgian I P A. No i kiedy przyjechałem na premierę tego Kiss the Beast, okazało się, że to też jest Belgian I P A. Ja mówię, kurde, no to jaki sens? Gdzie sens, gdzie logika? Okazało się, że chłopaki się umówili w ten sposób, że za chmielenie miał odpowiadać AleBrowar, a za zasyp i drożdże miał odpowiadać Birbant, dlatego że piwo było warzone w zarzeczu. A Birbanty sobie wymyślili yy, belgijskie. Yy, I chyba do końca nikt nie był z tego piwa zadowolony, bo chmielenie było rzeczywiście ostre yy, i, i takie po amerykańsku. Yy, to, to nie do końca grało, znaczy mi to smakowało, ale wiecie, ja jestem specyficzny, jeżeli chodzi o goryczkę. No i pojawiła się druga warka. Ja powiem szczerze, gdzieś tam mijałem ją w sklepie, nieszczególnie mnie jakby ciśnienie mi podnosiła. Natomiast jeden z widzów zaczął mnie po prostu molestować, nie, nie, nie bójmy się tego słowa, po prostu tym piwem. Pytał, czy już piłem, czy będę pił, kiedy będę pił. Ja mówię, stary, nie wiem, nie wiem, mam tyle piw w kolejce, nie wiem, kiedy będę to, czy, jak będę we Wrocławiu, to może, to może kupię, ale na razie się nie wybieram.
Ja ci przyślę, ja ci przyślę to piwo, bo musisz spróbować, bo to jest najlepsze I P A na rynku. No i to, tym widzem jest Piotr Papierniak. No i przysłał mi właśnie tutaj taki też list, że moim zdaniem najlepsze I P A na rynku. Pozdrawiam. No to pomyślałem, przepraszam, pomyślałem, jak już nagrywać, nagrywać, póki jest świeże. E, powiem tak, rynek tak poszedł do przodu, że nie spodziewam się, żeby to piwo mi cokolwiek urwało, bo teraz jest, prawda, moda albo na takie chmielenie mm, e, idące w naftę, które bardzo lubię, e, czyli Mosaic, jakaś tam Nowa Zelandia, albo znowu ten New England I P A. To jest Ultra I P A, no ale umówmy się, to jest po prostu Imperial I P A. Co my tutaj w ogóle mamy napisane, bo też się nie odniosłem. Znaczy, etykie-, znaczy nie etykieta, tylko, bo to nie jest etykieta, opakowanie ekstra, ekstra. Co prawda pytanie, czy akurat zielony kolor jest taki super, ale generalnie jest ekstra. To jest wszystko malowane na butelce, naprawdę wysoka jakość. I, i projektu, i wszystkiego. Jedyne, do czego można się czepić, tutaj w tym bąbelku jest napisane dwieście I B U. I dziwię się, że chłopaki tego nie zmienili, bo yy, i Hars chodzi i, prawda, yy, i Hars przyjdzie i, i was zje. Yy, no bo wiadomo, że tu nie ma dwieście I B U. No choćby skały srały, tutaj nie ma dwieście I B U. dwieście I B U to by już trzeba dolewać yy, ekstrakt chmielowy, yy, tak żeby on tam jeszcze pozostał, nie, nie, nie ten. Co my tu mamy? Hopheads and Friends, AleBrowar, Birbant i Hopsband. Hopsband to nie jest trzeci browar, to jest urządzenie, które powstało według projektów właśnie Birbanta, a konkretniej chyba Jarka Sosnowskiego. I to jest takie, taki, takie no, nawiązanie czy, czy, czy do idei Torpedo z Sierra Nevady, czy Hop Rocketa z mm, Kamby Bawarii, czy tam powiedzmy z tego, jak oni się nazywają, no z tej firmy, która robi te, ten sprzęt dla Kamby. I dla, a, i dla Stu Mostów. Kurczę, zapomniałem teraz, jak ta firma się nazywa. No nieważne. W każdym razie Jarek wymyślił taki sprzęt do chmielenia w przepływie, czyli załadowujecie to, o, na przykład hopnik to się nazywa w Berdzie. Załadowujecie to chmielem i przepuszczacie przez to piwo w kółko przez ileś tam cykli. I to ma dawać jeszcze więcej efektu niż przy chmieleniu na zimno, w którym sobie chmiel po prostu leży gdzieś tam na dnie. Tutaj ma być ta cyrkulacja. Z browarem Birbant mamy sporo wspólnego, podobną historię i wielką słabość do amerykańskiego chmielu. Dlatego I P A uważona z... No właściwie I P A powinienem przeczytać. Dlatego I P A uwarzona z Jarkiem i Kulim jest ultra. To potwór, z którym trzeba się zmierzyć, jeśli zwierz się hopheadem. A tutaj już właśnie szklanka, jestem hopheadem.
E, zwę się tak. dziewiętnaście przecinek jeden ekstraktu, osiem i pół alkoholu. Składniki: woda, słody, pale ale, monachijski, melanoidynowy, pszeniczny, karmelowy, chmiele, mozaik, Palisade, Simcoe, Amarillo, Chinook, Columbus, drożdże U S zero pięć. Uwarzone w browarze Zarzecze. Spróbujmy. Piwo y, pasteryzowane i niefiltrowane. Pasteryzowane. Kapsel firmowy Birbanta. Czyli mamy tutaj takiego gościa w, z fajką i w kapeluszu. No, uniósł się aromat chmielowy, uniósł. No, jest grubo. Leśne nuty, takie od Simcoe, takie świerkowo-sosnowe, ale też owoce tropikalne. Może nie takie, może bardziej cytrusy niż, niż jakieś tam zgniłe mango. No bardzo przyjemny. Barwa taki mm, dość klarowny, ale taki amber, bursztyn. Tutaj nie do końca widać, to na intro pewnie było widać lepiej. Mm, bursztynowa. Po prostu taki głęboki bursztyn. Piana drobnowęcherzykowa, średnio obfita, jak najbardziej, wszystko dobrze. A, a jest nafta, czyli mozaik. Nafta, białe winogrona. No, nafta robi robotę. Pierwszy łyk i czuję pieczenie w okolicach przełyku, co oznacza, że primo, trochę ten alkohol tutaj jest, ale że to jest goryczka. Bardzo, bardzo dużo białych owoców. Naprawdę. Mm, albedo, ale te winogrona, ta nafta, no, robi robotę. Jak ktoś nie wie, z czym się kojarzyć tą naftę, to na przykład Modern Drinking z Pinty ma właśnie takie nuty naftowe z mozaika. Ostatnio też w Pacyfiku takie nuty czułem. No powiem Wam, jest sroga goryczka, ale szybko znika, naprawdę szybko. Nie zalega, no dobra, trochę zalega, ale w przyjemny sposób, taki grejpfrutowy, jakbyście grejpfruta zjedli.
Bardzo, bardzo dużo białych owoców. No na pewno jest to jedno z najlepszych Imperial I P A na rynku. Mm. Ja nie preferuję aż takiej wysokiej, e, zawartości alkoholu, no bo to trochę bez sensu. No wypić trzy i, i zgasić światło. Natomiast, yy, no goryczka jest sroga. Ona jest trochę podbijana przez, yy, przez, yy, alkohol. Ale to tak jest w tych imperialach. To znaczy one, i ten alkohol i tak jest dobrze ukryty, bo to jest taki, taka nalewka chmielowa. Lekka słodycz, no bo to jednak jest dziewiętnastka, jest. To też się kojarzy z tym takim likierem chmielowym. Powiem tak. Chłopaki, chłopaki pewnie naprawdę dostaną, e, tam ekstazy nerwowej. Przywiózł mi, e, ze swojego ostatniego pobytu Wojtek, mm, Frączyk, e, Pliny the Elder. Myślę, że to jest znacznie lepsze. Tylko że tamten Pliny mi ewidentnie nie podszedł. On był spirytusowy, był jakiś męczący strasznie. Tutaj nie, tutaj jest to naprawdę fajnie. Fajny lacing. Także naprawdę może i najlepsze I P A, Imperial I P A na rynku. Szukam tej, <laughs> szukam teraz w głowie, czy, czy coś mi się kojarzy z imperialnym I P A. No może i najlepsze. Gratulacje i wasze zdrowie.